Na przykład medytujesz na pewno, nie? I doświadczałeś jakichś stanów wyższych świadomości?
Bo teraz... Cóż to za pytanie? Takie pytanie.
Najwyższe takie stany świadomości.
O! To już jest konkretne pytanie. Najwyższe stany świadomości to miałem pomoc. Wiesz? Z wewnątrz czy z zewnątrz, czyli ktoś, kto jest ode mnie świadomością dużo, dużo wyżej. To miałem bardzo wysoką świadomość. Miałem obudzone przez kilka dni wyższe centrum emocjonalne. Ktoś, kto nie jest wtajemniczony w wiedzę magiczną, w ogóle nie wie, o co chodzi. Czasami mnisi jacyś tam doświadczają, a jak nie potrafią tego zinterpretować, to mówią, że miłość boska na nich spłynęła. Ja wiem, jak to się czuje. A to po prostu odpala się u nas wyższe centrum emocjonalne. My mamy trzy rodzaje emocji. Emocje takie najzwyklejsze, mechaniczne. To ciągle tego doświadczamy. Drugie wyższe, jak na tym poziomie nędznym, to już są już bardzo wysokie, jak się zakochasz. Na przykład. Wiesz, miłość do kobiety.
Mhm.
To jest tylko tu. Na tym poziomie. Ona może być wyższa, niższa, ale to jest tu. A to już jest najwyższy poziom. To jeżeli ktoś bez przygotowania czegoś takiego dostąpi i to z niego nie zejdzie, a to ląduje w psychiatryku. Ponieważ nie może żyć w tej rzeczywistości, wiesz?
Dokładnie.
On by wszystkich kochał, przytulał się, a tu trzeba się bronić, wiesz?
Kilka razy rok temu, może więcej, doświadczyłem takich stanów. 3 razy może lub 2, nie pamiętam już dokładnie. Jakby anihilacja, ego rozpad. I na co się spojrzałem, czułem, że tym jestem. Jakbym był wszystkim i miał, jak w Star Warsach, że energia jest wszędzie, nie? Dokładnie mogłem z całego wszechświata energię mieć. Tyle energii, tyle czułem sobie energii, nie?
Masz to są wyższe przebicia.
I taki spokój. Zero myśli.
To już są wyższe, to już są wyższe stany.
Jakby transcendencja. Czułem, że mogę dawać tę energię, ale nie wiedziałem, co z nią zrobić. Co zrobić teraz?
Aha, po takim stanie bardzo jest trudno wrócić do normalnego życia.
Mhm. Dokładnie.
Ponieważ ten stan jest tak piękny, on się u mnie utrzymywał kilka dni. Po dłuższej mecie, na dłuższą metę to może się ciało po prostu swajczyć. <laughs> Swajczyć się może. Piękne stany takie, wiesz. Nigdy czegoś takiego nie doświadczałem i wiedziałem, że to jest coś tak prawdziwego, rzeczywistego, że to już nie jest sen. Ale to jest centrum emocjonalne. A raz doświadczyłem bardzo króciutko wyższego, mamy dwa centra wyższe. Można to nazwać Bogiem w nas. Intelektualne. Raz mi cyknęło. To znaczy te zwyczajne się rozwija, a tam się do nich przybliża, ale raz miałem połączenie. Przeprowadzałem takie medytacje pamiętania siebie. Gurdjieff, mówi wam coś?
Jak nie mówi,
Kojarzę kolesia, no ale nie wgłębiałem się.
jak nie mówić, jak wam to nie mówi, to uzupełnić. Jest zaledwie kilka książek, które tu na tej ziemi mają wartość, a resztę to albo tego, albo śmieć. Oczywiście mason, wstrętny i tak dalej, ale puścił parę z gęby, chciał się popisać. <laughs> Dużo puścił, naprawdę. On mówił o tej naszej energetyce, jak to idzie i minęło tyle lat i ja go szanuję. A kiedyś było na początku, że coś się szanowało, potem zdechło. Zresztą wiecie sami, jak to jest, jak to się na jakimś etapie, a potem się okazuje, że to jest słabe. Mamy te dwa centra.
Nieważne.
Jedno jest emocjonalne, to jest tu w głowie, i drugie jest intelektualne. I króciutko miałem kontakt z tym. Gurdjieff o tym mówił, króciutko miałem. Naszym głównym zadaniem życiowym jest zrobić trwałe połączenie z tymi dwoma centrami. Ja miałem przedsmak, więc wiem, jakie to są piękne stany psychiczne, więc wiemy, o co walczyć. Narkotyki w jakimś stopniu robią te połączenie. Byle jakie, sztuczne, trochę chore, ale dają ten przedsmak. Przedsmak.
Przedsmak daje.
Tylko rozwalają.
Pokazują, że coś jest.
Tak, przy okazji rozwalają tam trochę wątrobę, nery i te inne, wiesz.
Znaczy, te sztuczne to straszne są.
Tak. Tak. Ale coś za coś. Piękne stany, ale za niszczenie organizmu.
Dokładnie.
A to jak stopniowo idziesz swoją pracą, to nie ma tych efektów ubocznych, ponieważ ty już zapłaciłeś za to swoją pracą.
Dokładnie.
Medytowałem, to polega na pilnowaniu samego siebie, świadomości siebie. Normalnie taki przeciętny człowiek, czyli jak ja to nazywam cmentarniak, jest taki rozkojarzony i pamiętanie siebie, że on jest, że on żyje, on jest takim pół śnie, to nie jest normalny sen, taki półsen. On mówi, dzieci płodzi, do roboty idzie, ale czasami się budzi. Kiedy? Przeciętniak ma,
Kiedy cierpi no, za często.
kiedy bardzo mocno cierpi.
No.
W tym momencie z automatu dostaje, na przykład matce przejedzie tir dziecko.
O, dokładnie, dokładnie tak.
I ona wtedy jest w sobie. Ojoj. Ojoj. Oj, co się stało? To już się nie cofnie. Coś czuję, że coś prawdziwego się stało. A tak to jest taki, jak ja to nazywam, taki poślizg życiowy, tak? Niby się kochają, niby rozmawiają, niby przyjaciele, ale to jest taki poślizg. I te różne techniki medytacyjne uczą nas, żeby te prawa życia nie zmuszały <laughs> nas tak brutalnie.
Mhm.
Bo jeżeli ty sam, to nie ma potrzeby, żeby tir ci kogoś...
No, my sami sobie zadajemy cierpienie, w cudzysłowie oczywiście.
No, to tak jak siła trzech się mnoży, nie?
Tak. Synergia.
Dokładnie.
Wspólna energia.
Mówiłeś o Logosie. Generalnie jeszcze nie widziałem tego filmiku, ale poniekąd tak się domyślam, co tam może być. I na ile to się równoważy z świętą geometrią. Bo jak zgłębiałem się geometrię, to mi się to bardzo właśnie łączy z tym logosem, że poniekąd
Dałeś mi bardzo trudne pytanie. Po pierwsze, nigdy się nad tym nie zastanawiałem jeszcze, wiesz.
Trudne.
Po drugie, musi się to łączyć.
Mm.
Na razie jeszcze nie wiem, ale musi się łączyć, bo wszystko ze wszystkim się harmonijnie łączy, wiesz?
Mm.
Musi się łączyć.
No bo ta rzeczywistość jest oparta jakby na świętej geometrii.
Nie wiem, nie będę, wiesz, w sekundę temat jest poważny, więc wygrałeś.
Mhm.
<laughs> Bo mnie zaskoczyłeś. Pytanie, <laughs> ale to jest też wysoka ocena, wiesz. Tak, dobrze, dobrze. Ja to za jakiś czas myślę, że będę mógł coś mówić, ale jak dana dziedzina, to co ja
Dobrze.
No tak, no tak.
będę, wiesz. Ja tyle wiem, że mogę się przyznać, że po prostu nie wiem, wiesz.
Mhm. Czyli bo właśnie tak jak powiedzmy, że uczyłem się tej geometrii,
Spirala, 1, 2, 3. Koty <laughs> rozrabiają.
Koty.
to tak wnioskowałem, że to jest jakby algorytm rzeczywistości, matrycy powiedzmy poniekąd.
Tak, tak, matrycy, tak.
I właśnie jak się dowiadywałem jakiejś tam wiedzy z różnych dziedzin, to wszystko bardzo mi się łączyło do tej jakby mojej bazy, czyli ja tak dużo poświęciłem na tą świętą geometrię i tak wszystko dokładam do tego poniekąd.
Mhm. Specjalizujesz się w tym.
I jak dokładając do tego, to wszystko mi jakby te puzzle pasują. I tak samo jak mówisz, teraz wspomniałeś trochę o logosie, wszystko bardzo pasuje.
Musi to pasować. Powiedzieć ci prawa, króciutko logosu?
Mhm.
Powiedz, powiedz.
Tak najkrócej, najszybciej. Pierwsze prawo, cały ten wszechświat jest umysłem, jest mentalny, jest duchem.
Mm.
Można to nazwać Bogiem, ale to jest świat umysłu, czyli wszystko jest umysłowe i wszystkie prawa są umysłu.
Mhm. Mhm.
To nie jest świat materialny. Ta materia to jest tylko zgęszczony umysł. My tak to odbieramy.
Mm.
Zresztą sama nauka doszła, że jakieś to
Mhm.
Tak, no,
Też.
niby puste, a jednak doświadczamy.
fizyka kwantowa.
Nie należy materii lekceważyć.
Mhm.
Ci, co lekceważą materię, źle kończą.
Mm.
To jest ważne. Drugie prawo. Pierwsze to, że jest logos i nic więcej poza tym nie ma.
Mm.
Tylko to jest. I to jest prawo jedności. My tworzymy jedność.
Mm.
To, co ty mówiłeś, że czułeś, że jesteś tym, że jesteś tamtym, to są właśnie takie przebicia z tego prawa.
Mm.
Są
Jedna jaźń jest tak naprawdę
Mm.
jedna potężna jaźń i ona się tak, wiesz, tak
na końcu, na końcu.
Mm.
trochę tak iluzorycznie rozrzuciła i teraz my tak składamy. My lubimy łączyć. Albo się łączy, albo się dzieli. Wdech, wydech.
Mm.
Drugie prawo to jest prawo zgodności. To znaczy, że wszystkie prawa ze sobą są zgodne, żadne sobie nie przeczą, choć pozornie może wyglądać na to, że przeczą.
Mm.
One sobie nie przeczą i taka ważna rzecz, jak w górze, tak i na dole.
Mhm. Mm.
To się przekłada na naszą rzeczywistość w ten sposób, że to, co jest małe, na przykład tyczy się tego komara, który lata, tyczy się nas, tyczy się tego drzewa.
Mhm. Mm.
Troszkę to inaczej wygląda w stopniu,
Mhm.
Ale w jakości, czyli w rodzaju, jest takie same. To też jest część jakiegoś...
Czyli jest fraktalne.
Tak, fraktalne jest. Trzecie prawo, ja to tak sobie porównałem z człowiekiem i nawet to tak coś pasuje, bo pierwsze to umysł, najważniejsze umysł, nie serce, umysł. Prawo zgodności, prawo wibracji. Świat jest wibracyjny, wszystko płynie, nic nie jest w ruchu.
Nic nie jest w miejscu.
Nic nie jest w miejscu, nic nie jest w miejscu, wszystko jest w ruchu. O, tak.
Zmiana jest jedyną stałą. Coś tam jest.
Tak. Heraklit tam powiedział Pantarej, ale tak naprawdę on coś tam usłyszał z tej greckiej starożytnej i przykozaczył jako filozof. I tak, z siedmiu praw jedno powiedział wielki filozof. W chrześcijaństwie z tych siedmiu praw nie ma nic, w buddyzmie są dwa, w hinduizmie jest jedno. I idźmy dalej. Prawo, to by mi pasowało, prawo biegunowości. Wszystko, co istnieje, ma dwie strony. Nie dosyć, że jest mentalne, jest zgodne, jest w ruchu, to jeszcze ma dwie strony. <laughs> Ale ktoś miał łeb, że to urządził. I to mu się kręci i kręci się w sposób doskonały. Jak ktoś narzeka, to tylko dlatego, że nie wie. To jest bardzo ważne prawo biegunowości. Zresztą my mamy dolną stronę, nawet nasze ciało jest też i podzielone. Tu mamy głowę oddzieloną, tu mamy przeponę, tu się coś Co?
Jest 3, 3 plus 1. 3, 3, 1.
Można i tak, można na 4, można na 3, można na 2 i jest prawo jedności. Potem jest prawo, Miłarku, wykaż się.
Prawo rytmu.
Szkolił się, <laughs> mój uczeń, moja krew. Prawo rytmu. Prawo rytmu jest najważniejsze dla nas, dla mistyków, dla życia, dla magów. To jest najważniejsze prawo, takie praktyczne. Bo tam umysłowe to tak ogarniamy umysłem, ale to jest najbardziej takie praktyczne. Do spraw medytacyjnych, intelektualnych różnych. W rytmie. Rusza się, ale rusza się rytmicznie. Tu chodzi o te wahadło życia. I teraz tak, wahadło życia są mniejsze, większe wahadła, takie w tą stronę, w tamtą stronę, wszędzie chodzą wahadła życia. Jeżeli my biegniemy, to tylko dlatego, że używamy wahadła życia. Ale żeby móc się przemieszczać, my podkurczamy nogę. Bo inaczej jakby tylko wahadło było tak jak w zegarku, to ciągle jest w tym samym miejscu. I teraz jest bardzo ważne. My wiemy na płaszczyźnie mechanicznej, żeby się przemieszczać albo iść, trzeba podkurczyć wahadło. Wszelki ruch jest wahadłem, nie ma innego ruchu, tylko wahadło jest tutaj. Podkurczamy i przemieszczamy się. Rozumiesz? Nawet na tej huśtawce chcesz się huśtać, podkurczasz, wydłużasz i rozhuśtujesz.
I teraz chodzi o tą płaszczyznę życiową, emocjonalną i mentalną. Trzeba podkurczać, czasami wydłużać. I to już jest taka nauka magiczna.
Mm.
Chodzi o to, że wahadło działa, chodzi o nasze nastroje, czyli odczucia wewnętrzne. Czasami się czujemy lepiej, czasami gorzej.
Tak.
Lepiej, gorzej.
Mm.
Teraz tak, i gdyby tak jak to by się narysować, bo to w zasadzie to jest koło, tylko to jest takie uproszczenie.
Sinusoida. Mm. Mm.
Gdyby taki, przypuśćmy, cmentarniak, taki przeciętny mieszkaniec tej ziemi, nic nie robił, ze swoim umysłem, miał stały umysł,
No.
Mhm.
to tyle samo by cierpiał i tyle samo by się cieszył. Chlap, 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 chlap. Byłby na zero. A faktycznie ludzie więcej się cieszą, czy więcej cierpią?
Cierpię więcej.
W większości.
A wiecie dlaczego? Czy ktoś z tą zagadką?
Bo najbardziej pragną szczęścia tego. Takiego.
To nie jest rozwiązanie tej zagadki.
Znaczy nieszczęścia.
Technicznie. Ten świat jest techniczny.
A, bo unikają cierpienia, dlatego.
Unikają, a mają więcej, ale...
Skupiają swoją uwagę na cierpieniu.
Brawo. Skupiają uwagę na cierpieniu.
No, też. No, to telewizja i tak.
Piąteczka. O, znowu dostałeś grę. Ale tu jest wysoki poziom. <laughs> Trzeba się szkolić, bo tu właśnie czapki do mnie. Jeszcze wyższy poziom. <laughs> Trzeba się szkolić. To już nie ma, wiesz, <laughs> że tam coś powiem, szczęki opadną i zachwyt. To już trzeba, wiesz, rycerze umistycznieni. To działa tak. Przeciętny cmentarniak, jak ma przyjemność, rozkojarza się. Jest fajnie, impreza, cieszą się, tak?
Mm.
Smutek. O kurde, jak ja cierpię. Coś tam wiesz. Skupia się.
Mm.
Identyfikują się z tym.
A jak się skupia, ściąga tą energię.
Mm.
I te wahadło pompuje mu jak taka pompka, wiesz?
Mm.
Tu nie ma, to idzie gdzieś tam, przelatuje przez niego, a to mu zostaje. I lecą lata i on z roku na rok napompowany jest tymi negatywami.
Mm.
I potem, jak te wahadło idzie w pozytywną stronę, on już nawet tego nie czuje, bo on tak jest naszprycowany negatywami. On chce być nawet dla ciebie miły, a on cię truje, bo on już nic innego nie ma w sobie.
Mhm.
Ludzie tacy 60, 78 lat, tacy materialiści. Jeżeli ktoś zgłębi prawo rytmu, te wahadło, bo ci lepsi intuicyjnie wiedzą, wiesz, i uciekają z tego wahadła. Ja zaraz dokładnie wytłumaczę. Jeżeli ktoś zgłębi, to to jest klucz. To z roku na rok w drugą stronę. Wahadło mu zaczyna pompować co? Pozytywną energię.
Mm.
A jak? Proszę.
No, trzeba
Jak o?
Brat. Artur, tak?
Na przykład poprzez trening zadawać sobie te cierpienie.
Nie.
O to chodzi, nie?
Nie. Starszy brat jednak. Co starsze, to starsze jednak honor.
Możesz jeszcze raz powtórzyć pytanie?
Słuchaj, ja powiedziałem schemat.
Mhm.
Twoje zadanie jest dosyć łatwe.
Mhm.
Bo ja powiedziałem schemat, jak idzie wahadło takiego przeciętnego
Mhm.
cmentarniaka. Tu się cieszy, rozkojarzony, zaczyna smutek, skupia się. I ono mu cały czas pompuje, pompuje negatywną energię. Jak teraz zadziałać inteligentnie, magicznie, żeby ono mu chciało pompować pozytywną energię?
Mm.
To jest sekret, to jest wiedza tajemna z wyższej półki.
Czyli no, przestroić tą uwagę.
Tak, dobrze, dobrze. Przestroić uwagę, jak ładnie zbudował zdanie. Przestroić uwagę. <laughs>
Mm.
Pierwszy krok dobry. I dalej, już tylko tyle ci brakuje.
Generalnie, bo jak ma dużo tych, powiedzmy, negatywnych zdarzeń ta osoba, tak, bo od tego zaczynaliśmy, tak? Że jest,
Chodzi o tę emocję.
Pomóż, brat. Pomóż, bo widzę, że się potknął. Tak blisko byłeś.
czyli no skupiać się na pozytywach.
Przestroić uwagę, ale jak? Tak, ale powiedz mi dokładnie, tak jakbyś miał omawiać, jak? Ja przypuśćmy, nie wiem, to jak?
No trzeba ten złoty środek zachować,
Mhm.
Nie, złoty środek zostaw.
nie?
Jak? Masz dokładnie powiedzieć tak jak ja, tylko troszkę inaczej.
No.
No.
Tak blisko. Tak blisko, tak blisko sukces.
Zakręciliśmy się.
Mm.
Tu rozproszenie, tu skupienie.
No tak, no skupiać się,
To teraz w drugą stronę.
jakby
Ale to jest...
nie czcić,
No ja ci powiem, bo to jest bardzo trudne. Ogólnie mógłbyś, bo byłeś bardzo blisko.
celebrować radość.
Jeżeli jest tak, ale ty nie wiesz, i tak, idzie w tą stronę, masz się skupić na tej radości. Możesz ją nazwać celebrowaniem.
Mhm.
Bardzo ładnie to ująłeś.
Mhm.
Jest w dobrą stronę, celebruję, skupiam się.
Mhm.
A co się dzieje? Te wahadło idzie w drugą stronę. Nie utrzymasz wahadła.
No tak.
Wahadło się rusza. Idzie w stronę smutku.
To ja bym był w tym momencie uniżenia, bym był wdzięczny za ten stan.
Wymyśl. Co? O, chrześcijanin. Chrześcijanin. Uniżenie. To trzeba będzie wyciąć.
<laughs> Wycinamy.
To jest bardzo trudne, także za to bani nie dostaniesz, wiesz? Możesz nie wiedzieć, bo to jest już wiedza wyższa, wyższa tajemna.
Mm.
Ale tutaj ładnie doszedłeś tak, że u mnie piąteczki macie, jeden i drugi.
Mm.
Starszy brat troszkę lepiej, tutaj troszkę tego. Słuchaj, Tu się skupiasz, a tu się rozpraszasz.
Mm.
A, o to chodzi.
To takie proste.
No tak.
Tu on się skupiał, tu się rozpraszał. Więc ja mówiłem to samo, tylko odwrotnie.
Mhm.
Tylko teraz pytanie, jak się rozproszyć na nieszczęściu? Zawsze cię dopadnie jakiś ból. Zawsze. Nie ma możliwości. Ten świat jest dwubiegunowy i te wahadło idzie. Trzeba zejść z osobowości, zejść z wszystkiego, z wszystkich myśli.
Mm.
Ktoś, kto nie praktykował żadnej formy medytacji, nic nie zrobi z tego.
Mm.
Bo normalnie to jest tak miotany. Cieszy się, smuci się, cieszy się, smuci. A że tu się skupia na smutku, to go wbija w ciemną stronę, go wbija.
Mm.
A jak w drugą stronę, to go podnosi i jak go więcej podniesie, to jak idzie mu nawet negatywnie w tą stronę, to nawet tego wiele nie czuje, bo on jest tak napakowany tymi pozytywnymi emocjami, to polega tylko na tym, że on tego dnia mniej się cieszy, <laughs> wiesz?
Mm. Mm.
Aha, on jest mniej tylko radosny, ale wyczuwa, że jest mniej radosny, więc na wszelki wypadek schodzi z wahadła do góry.
Mm.
To, co ja mówiłem wam o tej podniesionej nodze, czyli środek ciężkości, bo wahadło
Mhm.
Mhm.
Mm.
fizyczne my rozumiemy, ale psychiczne to jest zupełnie nowa bajka tutaj. Podnosisz świadomość w punkt istnienia.
Mhm.
Czyli jesteś tym punktem ducha. Nic cię nie interesuje.
Mhm, to tak, rozumiem.
Czyli już wiecie, dostaliście konkretną lekcję.
Mm.
I tak należy się ratować przed smutkami, bo smutki każdego będą... A tak to wam będzie pompować, wiesz?
Mm.
No, czyli chodzi ci, tak jakbyś bardziej to wytłumaczył, że nieidentyfikowanie się z tym cierpieniem? O to chodzi? Czy coś
Nie tylko!
Wyłączyć się chyba, tak?
nie z samym sobą?
Bo nieidentyfikowanie, to co mówisz, to zwykły człowiek, taki inteligentniejszy, coś podobnego czyni w ciągu dnia.
Tak.
Jak coś, a ja nie tego pozytywnie będę myśleć, będzie dobrze, wiesz, takie.
No, nie, to nie.
To jest słabe, to jest słabe.
No nie, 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 nie.
Nieidentyfikowanie też jest słabe.
Hmm?
Odejść, odejść, wyłączyć osobowość.
O to mi chodziło, o to mi chodziło, to.
Mm.
Wyjść ze swojego jak gdyby ciała, z imienia, z myśli, z emocji. Nie macie, ale jesteś w punkcie świadomości, w punkcie istnienia.
To ja właśnie to praktykuję. <laughs> Jak...
To jest jeden z najwyższych rodzajów medytacji.
Tak.
To, co ja mówiłem, aha, wam tego nie powiedziałem.
Taka medytacja.
Ta medytacja gurdjieffowska, takie pilnowanie tej samoświadomości.
Mhm.
Trudna medytacja, ale był taki okres, że pakowałem to, bardzo mocno pakowałem.
Mm. Mm.
Świeżo byłem po lekturze, pakowałem, pakowałem, tu trzymam rękę, tu siadam, tu tamto, tu to, tu się pilnuję, żeby się, wiesz, noga na nogę. Przez rok czasu nie zakładałem nogi na nogę. Jak jechałem przez całą Polskę, patrzyłem w siedzenie.
Mm.
Nie wyglądałem przez okno. Szedłem przez miasto, nie rozglądałem się. Spróbujcie. Trudne. Tak, ale była dyscyplina. Patrzę tu, patrzę tam. Jak się chcę obejrzeć, Chcę się obejrzeć.
Mm.
Oglądam się. Nie! Kto pozwolił tą głowę ruszyć?
No to tak.
Intensywnie. Ja widziałem po prostu bioroboty chodzące, wiesz?
Mm.
Jakieś takie ruchy.
Mm.
I w pewnym momencie, po takich ćwiczeniach, śpię sobie, po tym okresie, gdzie tak intensywnie ćwiczyłem i lekko mi się uruchomiło wyższe centrum intelektualne. Miałem jakiś taki zwyczajny sen, że gdzieś tam szedłem sobie, a tu nagle, tu w tych okolicach taki wir poczułem. Nie jestem bojaźliwy, ale krzyknąłem <laughs> ze strachu, obudziłem się.
Mhm.
Bardzo miły stan był. Jakaś taka jasność umysłu.
Mm.
Jak widziałem drzewa, jakoś tak to wszystko, inny był odbiór, wiesz?
Mm.
Zamiast widzieć tych drzew, to jakieś, jakbym czuł jakieś te prawa życia i to przez ileś dni się utrzymywało, potem to jakoś tak schodziło.
Mm.
Ten stan tego kontaktu z tym wyższym centrum emocjonalnym trwał może sekundę, <laughs> może dwie. Jak był dłużej, to mnie chyba, wiesz, w kosmos wysadziło.
Mm.
Także mamy tam poukrywane różne moce.
Dokładnie, dokładnie.
Też miałeś coś podobnego?
To tylko intelektualnego nie, emocjonalnego to miałem, co mówiłeś.
Takie? Emocjonalne.
I ja miałem coś w takim stylu jak...
Ale pierwsze słyszę. Utrata woli może, nie?
Nie, nie, nie.
To jest straszne.
Mm.
Utrata woli. Utrata woli, prosta sprawa, nie trzeba medytować, wystarczy w szyję mocno wlać i nie ma woli.
Ale czasem takie wyłączenie, kilka razy to miałem.
Generalnie z tym alkoholem zauważyłem taki motyw, że ludzie piją, bo chcą się odciąć, tak?
Tak.
I
Szukają szczęścia, to jest naturalne, tylko nie wiedzą, wiesz.
no. I generalnie medytacja to też jest odcinanie się poniekąd.
Tak. A mam pytanie do was. Zobaczymy, który błyśnie. Teraz kto pierwszy powie, bo na razie tak mniej więcej macie równowagę. Starszy trochę lepiej, ale to wiesz, starszy to nawet lepiej, żeby wygrał starszy.
Tak. Więcej żyje.
Dla ciebie lepiej, bo go szanujesz, wiesz.
No. Będzie honorowo.
Tak, honorowo będzie.
Mm.
Mamy 5 podstawowych pędów życia. Zetknęliście się z tą wiedzą? Ja w tych moich filmach już to puściłem.
Mm.
To jest bardzo ważne, bo to jest takie krótkie, kluczowe, psychologiczne. 5 podstawowych pędów życia.
To coś związanego z czakrami może, czy nie?
No, w jakimś stopniu tak, ale ja tak z czakrami musi być związane, bo to wszystko ze wszystkim, ale ja nie znam jakiejś nauki, żeby to ładnie z czakrami połączyć.
Pędy życia. Tak, tak.
Najważniejszy pęd życia. Działa to na wszystkich.
Nie wiem, seksualne, może o to chodzi ci?
O, młody chłopak. Nie dziwię się. Seks w głowie. A starszy brat już seksu w głowie tyle nie ma. Szuka <laughs> głębszej mądrości.
A mówisz pędy, no to... <laughs>
<laughs> Popęd seksualny. <laughs> Ale
To może coś powiedz pierwszego,
Przetrwanie.
to żebyśmy wiedzieli, na jaki temat wyjść.
Czyli życia.
to jest instynkt przetrwania, to jest ten najważniejszy, wiesz?
Znaczy,
Ale to jest trochę inne.
no tak.
Inna klasyfikacja. To nie jest źle.
Mhm.
To, co powiedziałeś, też nie jest, ale to nie jest to. Jest coś ważniejszego.
Pędy życia.
Coś, co jest ponad. Ponad nawet tym przetrwania. Jeszcze coś jest. Sobie. Wojownicy sobie radzą całkiem dobrze. A na polu walki <laughs> jak było? A widzę, że dobrze jesteście. Ran jakiś nie ma.
No, żyjemy.
<laughs>
Kolejne wcielenia, ale żyjemy.
Pod Grunwaldem oczywiście byliście, bo jakby inaczej.
Pewnie.
<laughs> Jakby inaczej. Dobrze było, tak?
O!
Tam w piernicz spuściliście tym watykanistom.
No. Satanista.
Satanistom. Bardzo dobrze. Szkoda, że mnie tam nie było, <laughs> byłem w innej części świata wtedy. Ale teraz im dołożymy.
Dokładnie.
Znaczy, no, generalnie pierwsze, co mi przychodzi, to jest miłość.
Pęd jaki? Też nie. Też nie.
Może chodzi, nie wiem, może pęd intelektualny, czy może jakbyś coś powiedział pierwszego, jakiś jeden.
Ty miałeś seks, ty masz miłość. Widzisz, tak starszy brat bardziej. Nie, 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 nie. Widzicie? Prosta sprawa. Ja powiem. Prosta sprawa, jak powiem.
Mm.
Ale widzicie, jak wy nie wiecie, to inni też nie wiedzą. A te rzeczy, takie punkty, ja takie bardzo proste punkty daję i potem je sobie układasz, rozwijasz.
Mm. Mhm.
Pęd szczęścia.
A, pęd szczęścia na przykład.
Wszystkie są podporządkowane. Seksualny, miłość taka, miłość też jest, bo ty chcesz być szczęśliwy poprzez miłość.
Mhm.
Tak.
Chcesz przetrwać, ale niektórzy ryzykują przetrwanie dla szczęścia. Na przykład matka uważa, że dziecko będzie szczęśliwe i ona ma wizję szczęścia i potrafi się na przykład poświęcić, czyli ten instynkt swój. Albo żołnierze, żeby tam ojczyzna czy coś i ten, wiesz. Także szczęście.
Mhm.
Wszystkich to dotyczy zawsze i wszędzie. I od tego nie ma odwrotu, tylko sprawa kto jak widzi, co jak wiesz. Każdy chce być szczęśliwy. Tu was zaskoczyłem, dali się.
No, ciężki temat.
Jaki? Leciutki.
<laughs> Leciutki kung fu.
<laughs> Za ten kwiat życia, za tę świętą geometrię się trochę odegrałem na was.
<laughs> No.
Dobrze, to jest po jeden.
Przemyślałeś to.
To jest po jeden, ale ja wiesz, przemyślę temat, dałeś mi zagadkę, bo ja sobie sam daję
Szczęście.
Mm.
zagadki, czasami nie znam odpowiedzi, czasami czekam na rozwiązanie zagadki ileś tam lat, wiesz, bo mi to nie pasuje, niby jest odpowiedź, ja myślę, o, jest.
Mm. Ale to właśnie działa czasami w taki sposób. Ja tak czasami mam, że uruchamiam proces i nawet jak się tym nie zajmuję, to w podświadomości to pracuje.
Tak, mieli.
I potem wychodzi. No.
Tak jak coś zjesz, w momencie kiedy jesz, to czujesz, ale potem się tam trawi gdzieś i pozostaje.
Mm.